Choć relacje damsko-męskie są bardzo skomplikowane, bardzo złożone, wielowarstwowe i potrzeba zrozumieć wiele subtelności, aby w pełni obyć się z tą dynamiką między kobietami a mężczyznami, to istnieje szereg konkretnych zachowań, których absolutnie zawsze powinieneś jako mężczyzna wystrzegać się względem kobiet, dlatego że jeżeli będziesz te zachowania przejawiał, to zniszczysz swoje szanse na poznanie wartościowej, atrakcyjnej dziewczyny, a jeżeli jesteś już w jakiejś relacji, to prawdopodobnie przez te zachowania storpedujesz szansę na dalszy rozwój tej relacji, a nawet jeżeli budujesz udaną relację, masz generalnie dostęp do kobiet, to część z tych zachowań, jeżeli będziesz je przejawiał, sprawi, że generalnie staniesz się nieszczęśliwy w życiu. Więc jeżeli chcesz uniknąć wylądowania w jednym z tych miejsc, koniecznie obejrzyj ten materiał do końca. Przygotowałem go na bazie moich błędów, które popełniałem przez wiele lat mojego życia, a także ponad sześcioletnim doświadczeniu pracy z setką już różnych facetów, słuchaniem ich historii, poznawaniem ich doświadczeń i adresowaniem ich nastawienia, ich sytuacji życiowej tak, żeby w pełni mogli żyć w zgodzie ze sobą, a także budować udane relacje z kobietami. Pierwsza rzecz, której powinieneś się wystrzegać, to bycie dostępnym dla kobiety bez przerwy. Szczególnie jeżeli jesteś jeszcze nie w oficjalnej relacji z tą kobietą, ale dopiero zaczynacie się spotykać, ta relacja trwa kilka dni, kilka tygodni, być może kilka miesięcy, w każdym razie nie jesteście jeszcze oficjalnie w związku. Wtedy tym bardziej istotne jest to, żeby nie tworzyć dysbalansu między twoim życiem a czasem, który poświęcasz na relację z tą kobietą, dlatego że na początku znajomości ta kobieta może po pierwsze czuć się nieco przytłoczona tym, że aż tak dużo tej uwagi jej poświęcasz. Będzie myślała o tym, że nie masz prawdopodobnie żadnych lepszych zajęć niż to, żeby cały czas do niej pisać, cały czas z nią się spotykać, cały czas o niej myśleć. A po drugie, jest to coś szkodliwego dla twojego życia, bo jeżeli masz tak dużo czasu i poświęcasz każdą swoją wolną chwilę na to, żeby tylko zyskać uwagę kobiety, z którą zacząłeś się spotykać, to znaczy, że prawdopodobnie nie masz balansu w życiu i nie poświęcasz wystarczająco dużo uwagi, niewystarczająco pochłaniają cię inne aspekty życia, nad którymi warto, żebyś pracował, aby być prawdziwie spełnionym i szczęśliwym mężczyzną. Ta ilość uwagi, ilość czasu, którą warto, żebyś poświęcał kobiecie, oczywiście zmienia się wraz ze stażem relacji, szczególnie gdy już jesteście oficjalnie parą, natomiast uważam, że nigdy nie powinno być tak, żeby kobieta była w centrum twojego wszechświata i żebyś większość swoich zasobów poświęcał właśnie na tą kobietę, tylko żebyś zawsze dbał o równowagę, o to, żeby wszystkie istotne dla ciebie sfery życia były zaopiekowane i dostawały od ciebie tyle uwagi, ile potrzebują, żebyś rozwijał się w tempie, które sobie założyłeś. Więc jeżeli za każdym razem, gdy kobieta zaproponuje, żebyście się zobaczyli, to ty jak taki ucieszony mały psiaczek biegniesz do niej, rzucasz wszystko i za wszelką cenę chcesz jej doświadczyć, chcesz pobyć w towarzystwie tej twojej cudownej bogini, oczywiście mówię to sarkastycznie, albo odpisujesz w ciągu kilku sekund, kilku minut, Patrząc cały czas na powiadomienia w telefonie, na każdą wiadomość, którą wyśle ci ta dziewczyna, to prawdopodobnie poświęcasz tej dziewczynie zbyt dużo uwagi i jesteś dla niej zbyt dostępny. Druga rzecz związana z tym pierwszym punktem to zaniedbywanie relacji z mężczyznami na rzecz kobiet albo konkretnej kobiety. Czyli jeżeli jest tak, że jak już spotykasz się z kimś, to są to właściwie wyłącznie randki, niezależnie od tego, jak dużo masz tych randek, ale zupełnie ignorujesz rozwijanie relacji z mężczyznami, nie spotykasz się pogadać, porobić jakichś fajnych rzeczy, które was do siebie zbliżą, albo jeżeli jesteś w związku i zauważasz, że większość czasu społecznego poświęcasz na czas ze swoją dziewczyną, niezależnie od tego, jak napełniający, jak wartościowy by ten czas nie był, niezależnie od tego też, czy inne sfery życia masz uporządkowane, to uważam, że zawsze na każdym etapie swojego życia, niezależnie od tego, jak ważne w tym momencie dla ciebie są kobiety, czy jesteś w związku, czy nie jesteś w związku, potrzebujesz stworzyć przestrzeń na pielęgnowanie relacji z mężczyznami. Kolejne zachowanie, które musisz zaprzestać, to jeżeli kobieta nie toleruje twoich granic albo nie wykazuje w twoją stronę szacunku. I tutaj nie mówię już nawet o tak oczywistych rzeczach, jak to, że kobieta cię uderzy, albo że kobieta cię obraża, albo że kobieta się śmieje z ciebie przy twoich znajomych, albo generalnie wśród ludzi. Ale mówię także o takich małych gestach, które podświadomie wysyłają twojemu organizmowi sygnał, że nie jesteś szanowany, że nie masz pozycji w oczach tej kobiety i że ona tak naprawdę może pozwolić sobie na wszystko, czego chce. I mam na myśli takie drobne rzeczy, jak to, że kobieta się spóźnia i za to nie przeprasza. Jak to, że na przykład gdy randkujesz z jakąś dziewczyną, zamówisz jej Ubera, to ona zamiast podziękować, to po prostu napisze: słuchaj, zamów mi Ubera.
That's outrageous. Done.
Albo takie sprawy jak to, że gdy siedzisz na randce, czy spędzasz czas z jakąś dziewczyną, gdy już jesteście w dłuższej relacji, to ona zamiast poświęcić tobie całą uwagę, to na przykład w trakcie konwersacji raz na jakiś czas zerka sobie na telefon i sprawdza powiadomienia. Musisz być wyczulony na to, jak traktują cię inne osoby, w tym jak traktują cię kobiety, dlatego że faceci mają tendencję do tolerowania rzeczy, które są nie w zgodzie z ich wartościami, których oni by sobie nie życzyli, żeby inne osoby im robiły, których oni też nie robią względem innych osób, a mimo to tolerują te zachowania, bo boją się wejść w sytuację konfliktową, boją się zakomunikować swoje granice, swoje standardy, no bo co jeżeli powiem, że coś mi się nie podoba i ta dziewczyna jakoś się obrazi albo tego nie przyjmie. I co jest ciekawe, ja też kiedyś byłem osobą, która nie potrafiła i bała się komunikować takie rzeczy, ale zauważyłem, że jak zacząłem mówić kobietom, że coś mi się nie podoba, to stała się magiczna rzecz. To znaczy te kobiety zyskały do mnie jeszcze więcej sympatii, jeszcze więcej szacunku niż przed tym, jak naruszyły moją granicę i ja im tego nie komunikowałem. Była taka bardzo prosta sytuacja, gdzie pamiętam na randce Umawiałem się z dziewczyną, ona mieszkała daleko poza miastem, więc zaproponowałem, że zamówię jej Ubera. Ona powiedziała, no spoko, nie podziękowała w ogóle za to, natomiast gdy już była gotowa, napisała, jestem gotowa. No i ja tego Ubera jej zamówiłem, ona przyjechała i tak jakby na żadnym etapie tego całego procesu, od mojej propozycji do momentu, gdy przyjechała, w ogóle nie podziękowała, tylko te wiadomości, które mi wysyłała, miały taki oschły, trochę wręcz agresywny, taki roszczeniowy ton, więc gdy w końcu przyjechała na miejsce i zaczęliśmy spotkanie, to zakomunikowałem jej, że słuchaj, wiesz co, nie podoba mi się to, że nie wyraziłaś żadnej wdzięczności, ani nie podziękowałaś nawet prostym dziękuję za to, że zamówiłem ci tego Ubera, no i dziwnie się poczułem z tym, że w taki sposób się zachowałaś. I jak tylko ta dziewczyna usłyszała ode mnie ten komunikat, to nie dość, że od razu oczywiście mnie przeprosiła, bo okazało się, że ona nie zdawała sobie sprawy, że to, w jaki sposób ze mną pisała, miało właśnie taki wydźwięk, to od razu dosłownie w ułamku sekundy zauważyłem jej zmianę nastawienia do mnie i to, że stała się zdecydowanie bardziej zaangażowana, bardziej uległa. No i ta randka przebiegała już zdecydowanie lepiej, niż gdybym jej tego nie zakomunikował i gdyby to wisiało gdzieś tam w powietrzu, ja bym sobie to trzymał i na pewno by też to wpłynęło negatywnie na moją energię i na to, jaka między nami tworzy się podczas tej randki atmosfera. Następne zachowanie, którego musisz się wystrzegać względem kobiet, to niezabezpieczanie się podczas stosunku seksualnego. Ja nagrałem o tym całkowicie osobny film, gdzie wyjaśniam, dlaczego tak idiotyczne jest niezabezpieczanie się z kobietą, z którą trafiasz do łóżka. Jedynym wyjątkiem tutaj jest, jeżeli jesteś w stałym monogamicznym związku, twoja partnerka regularnie się bada, wiesz, jaki jest jej status zdrowotny, bo nie chodzi tutaj nawet o to, że istnieje ryzyko, że zajdziesz w ciążę z kobietą, z którą być może nie chcesz tworzyć relacji, ale przede wszystkim także o choroby weneryczne, natomiast odsyłam Cię do filmu, jeżeli chciałbyś dowiedzieć się o tym więcej. Kolejna rzecz to wchodzenie w relację, która nie spełnia Twoich wymogów, tylko dlatego, żeby z kimś być, żeby nie czuć się samotnym. I ja wielokrotnie spotykam takie historie facetów, którzy na przykład wchodzą w relację, po 10 latach tą relację kończą, przychodzą do nas na szkolenie, no i komunikują coś takiego, że kurde, nie wiem jak to się wydarzyło, ale spędziłem 10 lat życia z tą kobietą, 8 lat z tego życia to były właściwie zmarnowane lata, ja czułem się niespełniony, nieszczęśliwy, nie byliśmy do siebie w ogóle dopasowani i ja nie rozumiem, co sprawiło, że wszedłem w relację z tą kobietą. Albo przychodzi do nas facet, który chciałby zacząć poznawać regularnie kobiety, stworzyć sobie większy wybór, zaczyna do tych kobiet na przykład podchodzić w codziennych sytuacjach, ekscytuje się tym całym procesem, tutaj idzie na jedną randkę, tu na drugą, tu na 15. I po 3 miesiącach okazuje się, że wchodzi w relację i mimo, że ma dalej wybór, mimo, że może spokojnie poznawać kobiety, rozumieć też lepiej, czego on tak naprawdę wymaga, przez to, że zbiera doświadczenie i co kobiety mają do zaoferowania, co on też ma do zaoferowania, to tak jakby trochę z takiego lenistwa, z takiego poczucia, że to całe poznawanie kobiet to w sumie jest męczące, że on to już by chciał mieć stałą partnerkę i sobie pofolgować tak jakby, wchodzi w relację z kobietą jedną z pierwszych z brzegu, tylko dlatego, że spełnia jakieś tam minimalne potrzeby bliskości, akceptacji czy fizyczności. No i nie myśli o tym, na ile ta partnerka rzeczywiście spełnia jego standardy i czy gdyby sobie wyobraził, że teraz będzie z tą kobietą przez kolejne na przykład 30 lat, to czy faktycznie chciałby w tę relację wejść?
Ile kurwa?
A ja osobiście uważam, że jeżeli nie jesteś przekonany, że chciałbyś być z tą kobietą potencjalnie do końca życia, albo jeżeli nie widzisz tej kobiety w roli matki twoich dzieci, nawet jeżeli nie chcesz mieć nigdy dzieci, to uważam, że absolutnie pod żadnym pozorem nie powinieneś wchodzić w relację długoterminową, stałą, monogamiczną z taką kobietą. Kolejne zachowanie, które obserwuję, które też wynika z takiej desperacji, braku poczucia własnej wartości, obawy przed samotnością, to uprawianie seksu albo wchodzenie w relację z kobietą, która nie pociąga cię fizycznie. I nie, absolutnie nie mówię o tym, że w relacjach chodzi tylko o wygląd, że kobiety to każda kobieta musi wyglądać najlepiej na świecie, jak jakaś modelka z okładki magazynu, czy sławna, przepiękna aktorka filmowa. Nie, absolutnie nie mówię o tym. Natomiast jeżeli idziesz do łóżka z kobietą, mimo że ona nie pociąga cię fizycznie, żeby zaspokoić swoje ego, albo żeby wreszcie poczuć, że ktoś cię akceptuje, a co gorsza, jeszcze wchodzisz w relację z kobietą, która ci się nie podoba i masz wątpliwości co do jej urody, nawet jeżeli podoba się, nie wiem, 50 innym osobom w twoim otoczeniu, ale tobie się nie podoba, to jest to krzywdzące nie tylko dla samego siebie, bo oszukujesz w tym samego siebie, ale także dla tej kobiety. Więc proszę cię, bądź ze sobą szczery i zwracaj uwagę na to, na ile rzeczywiście czujesz pociąg do danej dziewczyny, bo oczywiście to może być cudowna osoba, może mieć masę wspaniałych cech, ale jeżeli ta dziewczyna nie pociąga cię wizualnie, fizycznie, to nie ma szans, żeby to spotkanie w łóżku czy ta relacja długoterminowa była dla ciebie i dla kobiety również napełniająca. Natomiast jeżeli chciałbyś sobie stworzyć zdecydowanie większy wybór, jeżeli chodzi o kobiety i mieć w swoim życiu dostęp do naprawdę atrakcyjnych kobiet w swoim typie, które są dla ciebie bardzo wartościowe i w pełni skompatybilne z tym, kim ty jesteś, i mieć z nimi wiele luźnych relacji albo jedną stałą, napełniającą relację, to koniecznie obejrzyj wideo, które zamieściłem w linku w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu, gdzie pokazuję Ci, jak możesz w codziennej sytuacji, na przykład w sklepie, czy na ulicy, czy w drodze na zakupy, podejść do dziewczyny w swoim typie, zacząć z nią rozmawiać, nawiązać z nią relację, wymienić się kontaktem, a następnie spotkać na randkę. Zobaczysz tam nagranie z ukrytej kamery, gdy podchodzę do takiej dziewczyny w galerii handlowej i dokładnie krok po kroku wyjaśniam, co zrobić od momentu, gdy tą dziewczynę zauważysz, do momentu, gdy z tą dziewczyną umawiasz się na randkę. A jeżeli chciałbyś być prowadzony osobiście przez 3 miesiące przeze mnie albo przez Vincenta, albo inną osobę z naszego zespołu, gdzie krok po kroku dokonamy Twojej transformacji w prawdziwie atrakcyjnego faceta, który czuje się świetnie przy kobietach i sam ze sobą, to dołącz do naszego programu mentoringowego. Link do większej liczby informacji, a także formularz zgłoszeniowy znajdziesz również w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu. Siódme zachowanie to przeciwieństwo poprzedniego zachowania, czyli nie wchodzenie w relację albo decyzja o porzuceniu znajomości z dziewczyną tylko dlatego, że twoi znajomi albo jakaś jedna konkretna osoba powiedziała ci, że ta kobieta nie jest dla niej atrakcyjna. I tutaj bardzo ważne jest to, żebyś rozumiał, co jest twoje, a co jest jakimś przekonaniem czy potrzebą otoczenia. Bo jeżeli jakaś kobieta tobie się podoba fizycznie, albo generalnie podoba ci się to, jaką jest osobą, nawet jeżeli 10 twoich znajomych mówi: stary, słuchaj, ta laska to w sumie słabo wygląda, ja nie rozumiem, co ty w niej widzisz, to jeżeli ty autentycznie czujesz, że ona do ciebie pasuje, że ona ci się podoba, że cię pociąga, to jak najbardziej za tym pójdź. Oczywiście nie ignoruj sygnałów, jeżeli ktoś twoich znajomych czy przyjaciół mówi ci to z potrzeby troski, z tego, że widzi, że ta kobieta może źle wpłynąć na twoje życie, to oczywiście bierz tę perspektywę pod uwagę, ale jeżeli chodzi stricte o to, że komuś się ona nie podoba, albo boisz się, że gdzieś się zabierzesz i twoi znajomi, czy co gorsza, obce osoby na ulicy pomyślą sobie, że ta kobieta nie jest tak piękna, jak chciałbyś, żeby była, ale tobie się podoba, to kompletnie to zignoruj i proszę, wejdź z nią w relację, rozwijaj dalej tę znajomość i płyń z tym, a nie słuchaj tego, jaką presję czy jakie wymagania ma twoje otoczenie. Kolejne zachowanie brzmi zabawnie i pewnie część z was nie może uwierzyć w to, że ktoś w ogóle może takie rzeczy praktykować. Ja szczerze mówiąc nigdy tego nie robiłem i nigdy nie rozumiałem, jak można to robić, ale na bazie relacji różnych kobiet, które słyszę, z którymi rozmawiam, niestety jasno wynika z nich to, że faceci dalej to robią, a chodzi o wysyłanie zdjęć czy filmików swoich części intymnych do kobiet i tu nawet nie będę tego komentował, po prostu proszę, jeżeli robisz to dalej, szczególnie jeżeli wysyłasz to do kobiet, których jeszcze dobrze nie znasz, to przestań to robić, to absolutnie w żadnym wypadku nie podnieci kobiety.
Stop it. Get some help.
Dziewiąte zachowanie, którego zawsze powinieneś wystrzegać się względem kobiet, to nieustanne zgadzanie się z kobietą, przytakiwanie na wszystko, co powie kobieta, akceptowanie każdego jej zachowania i ta postawa często wynika z takiej chęci podlizania się kobiecie, pokazania, że ona jest super i często to dochodzi do jakichś takich totalnie absurdów, że dziewczyna mówi coś w stylu: no i dzisiaj byłam sobie na spacerze i później poszłam do toalety, jak wróciłam do domu, bo dużo wypiłam i zrobiłam siku. I facet otwiera całe oczy, jest mega podekscytowany i kiwa głową w takim symbolu aprobaty i ekscytacji, że kobieta zrobiła siku właśnie.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Oczywiście jest to <laughs> lekko przeze mnie przerysowane, ale chodzi o to, że niezależnie od tego, co powie kobieta, to mężczyzna jest w takiej ramie takiego chłopczyka, który cały czas tylko się szczerzy do kobiety, nie myśli w ogóle krytycznie o tym, jaka ona jest osobą, tylko zakłada, że skoro jest kobietą, to robi wszystko idealnie i on się będzie z nią zgadzał, żeby pokazać jej, jaka ona jest cudowna i jak wiele mają wspólnego. Oczywiście też nie chodzi o to, żeby na siłę z czymś się nie zgadzać, ale żeby traktować tę kobietę jak normalnego człowieka. Jeżeli z czymś się nie zgadzasz, to wyraź to. Jeżeli z czymś się zgadzasz albo czymś rzeczywiście kobieta ci zaimponowała, to też to wyraź, ale pomyśl za każdym razem, gdy zgadzasz się z kobietą i masz tendencję, żeby robić to zbyt często, to czy faktycznie byś wyraził coś z tak dużym entuzjazmem i tak dużym aprobatą, gdyby to samo zachowanie, czy tą samą rzecz powiedział twój dobry znajomy. I podobne zachowanie związane z chęcią zaimponowania kobiecie to chwalenie się. Chwalenie się absolutnie nigdy nie jest dobre i jeżeli chcesz udowodnić kobietę poprzez jakieś takie bardzo naoczne zachowanie albo powiedzenie czegoś, co jest takie bardzo oczywiste w stylu tego, ile zarabiasz, albo no słuchaj maleńka, ja tutaj to prowadzę dwa biznesiki, robimy tyle milionów obrotów rocznie, albo że siedzicie na randce i nie wiem, pokazujesz jej swój zegarek za kilkadziesiąt tysięcy złotych i opowiadasz, ile on kosztował, co zrobiłeś, żeby sobie go kupić i tak dalej, albo chwalisz się tym, w jakim ty niesamowitym mieszkaniu nie mieszkasz i tak dalej, i tak dalej, to to sprawi, że wyjdziesz na buca, wyjdziesz na osobę, która jest niepewna siebie i która potrzebuje rzeczy, potrzebuje jakichś symbolów materialnych, potrzebuje statusu finansowego, żeby poczuć się przy kobiecie dobrze, bo czuje, że jest niewystarczający taki, jaki jest. Więc oczywiście warto pokazywać kobiecie to, z czego jesteś dumny, pokazywać różne cechy swojego charakteru, pokazywać nawet to, że dobrze zarabiasz, że jesteś zaradny, ale proszę nie rób to w taki debilny, bezpośredni sposób, gdzie po prostu chwalisz się i masz nadzieję, że dziewczyna to twoje chwalenie łyknie i pomyśli sobie, no ale super facet, że pokazuje mi ten zegarek za kilkadziesiąt tysięcy złotych. I te dwa opisane zachowania wiążą się z takim zjawiskiem efektu aureoli, czyli przypisywaniu wielu pozytywnych, atrakcyjnych cech osobom, które podobają nam się fizycznie i często gdy jako mężczyzna stawiasz kobietę na piedestale, dlatego że bardzo ci się podoba, to od razu myślisz, że ona ma zestaw cech, które też ci się spodobają i nawet nie jesteś w stanie podważyć, że ona może mieć w sobie coś, co ci się nie podoba, bo tak bardzo jesteś zafascynowany i podekscytowany jej wyglądem i tak bardzo pragniesz jej walidacji. Natomiast często faceci jako kontrę do tego, żeby właśnie nie stosować tych zachowań, decydują się na to, żeby być względem kobiety dupkiem. I to też jest absolutnie zachowanie godne upokorzenia, godne tego, żeby wyrzucić je na śmietnik, żeby przestać je praktykować, dlatego że to nie jest rozwiązanie. Bycie dupkiem sprawi, że jeżeli kobieta jest normalna, jest stabilna emocjonalnie, nie ma ze sobą dużych problemów, to odbierze to bardzo negatywnie i bardzo źle będzie o tobie myślała. Więc jeżeli masz zwyczaju jakoś na siłę docinać kobiecie, na siłę się z nią nie zgadzać, pokazywać jej, że ona to w sumie jest bezwartościowa i że co ona robi ze swoim życiem, albo że kompletnie ci się nie podoba, to to będzie miało efekt odwrotny od zamierzonego i kobieta bardzo szybko do ciebie się zniechęci. Więc nie chodzi ani o to, żeby być nadmiernie miłym, ani o to, żeby być dupkiem, tylko po prostu, żeby traktować tę kobietę jak normalnego człowieka i dawać jej bazowy poziom szacunku, taki jaki dajesz każdej innej osobie, niezależnie od tego, jakiej jest płci albo jak bardzo ci się podoba. I to wszystko na dzisiaj. Daj znać, jak podobało ci się to wideo i czy sugerujesz jeszcze jakieś inne zachowania, które uważasz, że mężczyźni powinni zaprzestać względem kobiet. Jeżeli uznałeś ten film za wartościowy, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, za komentarz, a także za podesłanie linku do Twojego znajomego. Tymczasem widzimy się na moim kanale już za 2 tygodnie. Na razie.